W Green Canoe obiecany dziś od dłuższego czasu odcinek o wełnianych swetrach. Jak je wybierać, jak o nie dbać, żeby służyły nam naprawdę długie lata. Witajcie na pokładzie, zaczynamy! Tak jak widzicie, ja stoję dziś koło wieszaka. Obiecałam Wam ten odcinek garderobiany, właśnie z tej serii budowanie garderoby, dbanie o te wszystkie rzeczy szlachetne, bo do takich Was namawiamy. Zwinęłam z Venue kilka sztuk, żeby nam tutaj zobrazowały cały ten odcinek, ale w międzyczasie będziecie jeszcze widzieli pranie mojego swetra, bo też będziemy dzisiaj mówili o tym, jak te swetry czyścić, jak o nie dbać, właśnie żeby służyły nam przez długie lata. Jak rozmawiamy sobie, czy na live'ach, czy prywatnie też na Instagramie o wyborze swetrów i o wyborach składników naturalnych, a nie tych sztucznych, bardzo często słyszę od Was takie zdanie: ok, Asia, fajnie, ale po pierwsze wełna gryzie, bardzo często to słyszycie, zresztą najczęściej zadawane pytanie a propos naszych pledów jagnięcych z wełny jagnięcej to jest właśnie takie: Pani Joanno, czy te pledy gryzą? Albo Joasiu, czy te swetry gryzą? Ja za bardzo nie wiem też, co znaczy to słowo, dlatego że mnie wełna nigdy nie gryzie. Ja nie mam ani uczulenia na wełnę, ani też nie mam jakiegoś dyskomfortu w związku z noszeniem wełny, ale wierzę w to, że niektórzy z Was mogą odczuwać właśnie takie, taki dyskomfort w noszeniu swetrów. Jednak są takie swetry, na przykład jak alpaka, albo myślę, że też moher, ten baby moher taki delikatny, które rzeczywiście nie są negatywne w odbiorze, a już noszone na jakieś cieniutkie bluzeczki też mogą być no po prostu bardzo miłe w tym noszeniu. Więc najpierw, zanim wydacie te swoje ciężko zarobione pieniądze, kupicie sobie sweter kaszmirowy, który też uważam, że nie gryzie, sweter z alpaki czy sweter z moheru, pójdźcie proszę gdzieś do sklepu, gdzie rzeczywiście są takie rzeczy i warto dotknąć do ciała, nawet sobie lekko potrzeć, zobaczyć po prostu, jak nasze ciało, jak skóra zareaguje. Drugie zdanie, które słyszę bardzo często, to takie, że nie chcecie kupować wełnianych swetrów, bo one są bardzo trudne w obsłudze i w dbaniu o nie. Bardzo, bardzo często mówicie takie rzeczy. Nie dziwię się, bo rzeczywiście o swetry wełniane dbamy troszeczkę inaczej, aniżeli o te plastikowe reklamówki, jak to ja nazywam, swetry akrylowe, które po prostu no, naprawdę są zrobione z plastiku, bo te po prostu wrzucamy sobie do pralki i one gdzieś tam się piorą, wieszamy, nic się z nimi nie dzieje, tak? No bo jest to materiał sztuczny. Natomiast wszystkie materiały bardzo naturalne, takie jak len, takie jak wełna czy jedwab, bo też wiecie, że namawiam Was na przykład do jedwabnych apaszek albo do jedwabnych poszewek na poduszki, to są materiały, o które już dbamy no naprawdę troszeczkę inaczej. I y, zaczynając, słuchajcie, bo obiecałam Wam, że zrobię taki odcinek, gdzie opowiem o tym, jak prać wełniane swetry, te, które my mamy w Venue w ofercie, czyli te z moheru, te z alpaki, ale również angora, jedwab, to będzie mniej więcej ten sam styl, jeśli chodzi o dbanie, te same kroki będziemy wykonywali. Wełna nie lubi bardzo zimnej wody i nie lubi bardzo gorącej wody, czyli wiecie, te dwa azymuty nie są wskazane. Wybieramy środek, czyli wodę letnią, taką bardzo przyjemną, że jak włożymy sobie rękę, to jest rzeczywiście takie przyjemne bardzo wrażenie i w takiej wodzie pierzemy. I uwaga, płuczemy również w takiej samej temperaturze, również w takiej letniej, ciepłej wodzie. Wełna bardzo źle zareaguje na drastyczną zmianę temperatur. I druga rzecz, pytaliście mnie również, w jakim płynie, w ogóle w czym ja piorę te swetry, w czym możemy prać te swetry. To, co teraz widzicie, to są płyny, które ja sprawdziłam, które rzeczywiście bardzo dobrze działają. Jeżeli tych nie będziecie mogli dostać, kupić sobie, które w tej chwili widzicie, to szukajcie po prostu płynu do prania z lanoliną. One są naprawdę bardzo szeroko dostępne i w sklepach, ale przez internet też można je kupić. Ja nie miałam z tym żadnego problemu. Jeżeli zaś nie płyn do prania, to uwaga, szampon. Szampon dla dzieci do mycia włosów. Właśnie też z lanoliną najlepiej, taki, który jest bardzo, ale to bardzo delikatny. Raczej unikałabym takich typowych płynów do prania, raczej unikałabym na pewno jakichś takich, wiecie, silnych detergentów, a już płyn do mycia naczyń i tego typu rzeczy omijałabym szerokim łukiem. To samo zresztą, jeśli chodzi o płyny do płukania, nie używamy tych standardowych, bo po nich naprawdę włókna, włókna wełniane jakby tracą swoje właściwości, w ogóle ten sweter inaczej wygląda. Czyli znowu szukamy płynu do płukania, najlepiej dla dzieci, dla niemowląt, takiego bardzo delikatnego i nie dajemy go dużo. Ja to dosłownie symbolicznie gdzieś tam wlewam delikatnie tylko, za to skupiam się bardzo mocno na płukaniu. I tak jak widzicie, sweter, który zamierzamy wyprać, wkładamy do bardzo dużej miski, tak żeby on jak najbardziej swobodnie nam się rozłożył. Chodzi o to, słuchajcie, żebyśmy nie zaciskali tego swetra w jakimś małym naczyniu, nie zagniatali go, bo on może stracić formę wtedy. Jeżeli będziemy mieli dość duże naczynie, typu miska na przykład, albo no generalnie coś takiego szerokiego, że ten sweterek nam się przepięknie rozłoży, to po kolei od każdej dosłownie części swetra, typu od rękawka, będziemy mogli pójść sobie wzdłuż i ten sweter spo-, swobodnie wyprać. No i teraz kwestia, jak pierzemy. No bo spójrzcie, mamy tutaj e, sweterek, który jest moherem, cudownym, widać nawet chyba te e, wszystkie włókienka takie odstające, puchatym, e, mięciutkim bardzo. Jeżeli tego typu sweter, e, albo sweter z alpaki, albo sweter z kaszmiru, który jest naprawdę bardzo, bardzo delikatny, zaczęlibyśmy trzeć, to po pierwsze forma tego swetra mogłaby się Zmienić i to drastycznie, typu rękawy na przykład nagle mogły stać się, mogłyby stać się długimi do kolan. Po drugie, moglibyśmy poniszczyć właśnie te wszystkie włókna i powyjmować bardzo mocno te delikatne właśnie takie wełniane chmurki, ja na nie mówię, czyli właśnie te wszystkie włókienka, które stanowią o szlachetności naszego kardigana, czy, czy golfu na przykład, czy jakiegoś innego sweterka. Skupiamy się raczej na tym, żeby te swetry uciskać, aniżeli trzeć. I tak jak na przykład, zobaczcie, ja tu mam golf, który ma w sobie alpakę jako składnik. Jeżeli będziemy prali taki golf, leżący oczywiście, zaczynając od golfa, będziemy go uciskali w ten sposób. I idziemy w dół i będziemy go uciskali. Możemy rozłożyć, delikatnie o siebie tak zrobić, albo nawet palcem. Jeżeli widzicie na przykład od fluidu jakąś taką, no nie wiem, kreseczkę, czy coś tam się dzieje, to delikatnie możemy palcem, tak ja to mówię, zaprać. Chodzi o to, żeby delikatnie spróbować zdjąć z, właśnie z tego sweterka, nie wiem, barwnik jakiś właśnie, czy, czy puder, jeżeli nam się trafił. I tak po kolei cały ten sweter po prostu będziemy sobie ugniatali w tej wodzie w jedną stronę, z powrotem w drugą, to samo z rękawkami. Wylewamy wodę, wlewamy kolejną tej samej temperatury, zaznaczam, to musi być ta sama temperatura, żebyśmy się nagle po praniu nie obudzili ze sweterkiem, który jest w, w dwa rozmiary mniejszy, albo właśnie z rękawami do kolan. I tą samą metodą właśnie takiego uciskania płuczemy również sweter. I tutaj na tym płukaniu skupiłabym się bardzo dokładnie, żeby zrobić to nawet dwa, trzy razy, tak żeby po prostu żaden płyn nie został w swetrach, żeby one rzeczywiście czyściutkie już szły do suszenia. Suszymy w taki sposób, że rozkładamy sobie jakiś ręcznik, jak już mamy wyciśniętą wodę z tego płukania, bo wyciskamy znowu tak samo. Bierzemy dwie ręce, wyciskamy wodę, absolutnie nie możecie wykręcać swetrów, bo każde wykręcenie, no to znowu pozbawienie swetra formy, zwłaszcza w takich cieniutkich swetrach, które są tkane delikatnie, nie jest to naprawdę wskazane, bo dosłownie będziecie widzieli później, jak ten rękaw jest no, wyciągnięty bardzo. Czyli bierzemy ręce, wyciskamy wodę, wyciskamy i taki wyciśnięty cały sweter kładziemy sobie swobodnie na ręcznik. Możemy zawinąć w ten ręcznik i to samo robimy z ręcznikiem. Wyciskamy wilgoć w ręcznik. Ja mniej więcej dwa trzy ręczniki y, czyste zużywam do takiego wyciśnięcia. Bardzo delikatnie to robię. Wiecie, y, ja swoje swetry bardzo lubię, bardzo cenię. Chciałabym, żeby służyły mi długie lata i też będę Was do tego zachęciła, zachęcała, bo swetrów wełnianych nie pierze się często. Być może powinnam w ogóle od tego zacząć, że lepiej jest je wietrzyć i w ten sposób dbać o ich świeżość, aniżeli wkładać notorycznie do wody właśnie jak te sztuczne plastikowe. Więc jeżeli już robię to pranie, takie wiecie, pranie bardzo dokładne i solidne, To robię to naprawdę z taką dużą uważnością e, i właśnie wykorzystuję do tego wszystkie możliwe sposoby, żeby wyszło i żeby te swetry przepięknie, świeżo wyglądały. Lanolina, o której Wam mówiłam, i te płyny z lanoliną, e, które naprawdę bardzo rekomenduję, żeby ich używać, wręcz może sprawić, że sweter będzie jeszcze lepiej wyglądał, że będzie jeszcze bardziej miękki, puchaty, że będzie świetnie się układał, także warto naprawdę skupić się i na tym płynie, i na płynie do płukania. Jak mamy już, słuchajcie, ręcznik, w który wycisnęliśmy sobie jeden ręcznik, drugi, w którym wycisnęliśmy nasz sweter i widzimy, że sweter jest już naprawdę nie tak bardzo wilgotny, to rozkładamy go na suszarkę, na jakąś stojącą, znowu na czysty ręcznik i rozkładamy na płasko. Ja jeszcze lubię włożyć sobie ręce do środka i tak, wiecie, co chwilę ten sweter tak do góry unieść, wpuścić tam powietrze, żeby szybciej po prostu ten cały proces schnięcia następował. Bardzo ważna uwaga, nie wieszamy, absolutnie nie wieszamy w ten sposób swetrów mokrych, no bo znowu będą y, dwa rozmiary dłuższe, w, y, naprawdę mogą się wyciągnąć, tu stracą całą linię ramion, z tego względu, że one są po prostu cięższe, nawet jak już są lekko wilgotne, to i tak to jest inny ciężar, aniżeli właśnie taki, jak są y, bardzo leciutkie. Sweter powinien schnąć, myślę, w okolicach, u mnie zależy jaka jest pora roku, ja zazwyczaj staram się latem to robić, żeby po prostu szybciej cały proces przebiegał. No i u mnie to są dosłownie dwie trzy godziny, jak jest taki cieplutki dzień. Jeżeli będziecie robili to teraz zimą, jesienią, może być troszeczkę dłużej. Można w środek jeszcze tego swetra włożyć na przykład właśnie jakieś takie lekkie ręczniki, które jeszcze właśnie tą wilgoć zbiorą i dopiero jak macie pewność, że sweter jest bardzo suchy, wieszamy, wieszamy go sobie do szafy. Myślę, że będziecie pozytywnie zaskoczeni efektem tego prania. Nie ma się czego bać. Bardzo wiele osób boi się takiego pierwszego prania i uważa, że sobie zniszczy te swoje swetry ukochane, a później do mnie piszecie: Asia, zadziałało, super, udało się, tak jak mówiłaś, krok po kroku zrobiłam i sweter wygląda lepiej niż właśnie zanim go wyprałam, więc bardzo Was do tego zachęcam. Drugie jeszcze pytanie i drugi temat, który chciałabym dzisiaj poruszyć, bo też pytaliście bardzo często, mm, głównie jeśli chodzi właśnie o te sweterki moherowe, jak je nosić, że one gubią włoski, że moher gubi włoski. No słuchajcie, moher gubi włoski. Wszystkie te puchate takie sweterki, które są takie, no mam nadzieję, że widać to teraz pod światło właśnie, że one mają dużo tych włosków. Te swetry będą te włoski wygubiały z latami. Oczywiście im dalej w las, tym tych włosków wygubionych będzie coraz mniej, ale zwłaszcza na samym początku, przed pierwszym praniem, będziecie te włoski znajdowali. Pod takie swetry nie nosimy bawełny, takiej wiecie, bardzo mm, w dotyku takiej, gdzie ręka wręcz się zatrzymuje, tylko nosimy wszystkie tkaniny, które są po prostu takie śliskie. I to będą tkaniny wiskozowe na przykład, to będą tkaniny jedwabne oczywiście, jedwab nie przyjmuje takich włosków, w ogóle one nie zostają na tych tkaninach. To będą tkaniny typu satyna najróżniejszego rodzaju, właśnie coś takiego, gdzie ten włos nie będzie się miał, wiecie, nie będzie tych haczyków, takiej interakcji, że ten włos zostanie. Do czyszczenia tego typu spodni, ja to za chwileczkę po odcinku zrobię, są takie rolki najzwyklejsze, wszędzie je kupicie i w Ikea, i w każdym innym sklepie, który właśnie ma takie rzeczy y, przydatne do domu i najszybciej się tym czyści. Zresztą ja przed wyjściem zawsze właśnie sobie patrzę, y, czy nie mam gdzieś tego typu włosków. Te tkaniny zaś y, takie śliskie, o których mówiłam, to są na przykład tego typu bluzeczki. Zresztą widać tutaj specjalnie odejdę, Wam teraz pokażę, że one są takie w, no lejące się właśnie, bardzo śliskie. Ja uwielbiam nosić tego typu właśnie bluzki satynowe, wiskozowe, które się pięknie leją. No i oczywiście koszulki, koszulki, o których już Wam też często noszę. Ja wiosną albo jesienią, kiedy jest jeszcze ciepło, tego typu koszulki noszę pod same kardigany, czyli mam jakąś fajną bieliznę, do tego właśnie tego typu koszulka, koniecznie z jakąś koroneczką, z czymś kobiecym i na to ten puchaty kardigan. Często mnie tak widzicie, jak mamy czasami live'y, to ja właśnie w ten sposób jestem ubrana. Zresztą jak mi jest właśnie za ciepło, to mogę sobie ten kardigan wtedy tak rozsunąć i, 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 i gdzieś właśnie tą temperaturę zbić wtedy. Jeżeli założymy tego typu koszulę również, która też słychać chyba, też jest śliska, to też powinno być ok. Ja sobie, zobaczcie, pozwalam właśnie na nią nosić i alpakę, i moher, i bez problemu zachowują się tego typu materiały. Najgorzej jest właśnie z takimi materiałami typu bawełna taka zbita, typu bieliźniane takie podkoszulki, albo t-shirty właśnie takiej dobrej jakości bawełny, ale właśnie tępe w odbiorze. Mili moi, mam nadzieję, że tym odcinkiem po pierwsze wyjaśniłam Wam te wszystkie wątpliwości a propos prania, o które mnie pytaliście, że trochę Was zachęciłam do tego, żeby jednak sięgać po te swetry. Wełna jest niesamowitym, jeżeli oczywiście nie jesteście na nią uczuleni, bo też tak bywa, ale jeżeli nie jesteście, to jest niesamowitym materiałem, szlachetnym bardzo, w którym nasze ciało, myślę, że najlepiej się czuje tak naprawdę, bo sam fakt, że możemy oddychać, że nasze ciało oddycha, że jest przepiękna cyrkulacja właśnie powietrza, kiedy nosimy tego typu sweterki, że zatrzymywana jest temperatura i one dlatego powodują, że jest nam ciepło zimą, tak? Czyli no folia niestety, ja tak mówię na sztuczne swetry, że zakładamy na siebie folię. Po pierwsze nie da nam ciepła taki sweter, po drugie spowoduje, że będziemy się bardzo pocili.
I wszędzie tam, gdzie ludzie noszą tylko i wyłącznie sztuczne materiały, właśnie jakieś akrylowe, jakiś poliester taki, one też oczywiście jeszcze dzielą się na różnej jakości te składniki sztuczne, no bardzo szybko ciało się poci i bywa, że jest nieprzyjemny jakiś tam zapach. W przypadku wełnianych sweterków i w ogóle wełnianych też ubrań ogólnie, tak, bo ja nie mówię tylko o swetrach, ale też o jakichś takich bluzeczkach, półgolfikach, nawet bieliznę, przecież taką cieniutką z kaszmiru można też kupić w tej chwili. Nie ma w ogóle takiej sytuacji. Nasze ciało oddycha, dlatego też rekomenduje się właśnie pledy z wełny, nawet takie kołdry są wełniane, które uważane są za najzdrowsze do spania i że nasze ciało rzeczywiście pod takimi materiałami najzdrowiej wypoczywa. Dlatego będę Was bardzo, bardzo namawiała serdecznie do tego. Wiem od naszych klientek z Venue, że są zachwycone tymi swetrami, że pierwszy sweter ich na przykład z Venue kupiony wełniany okazał się pierwszym, który otworzył całą kolekcję, bo nagle się właśnie w tej wełnie zakochały. Te z nas, które pierwszy raz jakby nosiły wełniane swetry i widziały, jaki to jest ogromny komfort funkcjonowania w takich swetrach, no to średnio chcą później kupować już te swetry takie w stu procentach sztuczne. Jedna uwaga na koniec, bo pytaliście jeszcze mnie o mieszanki, co ja sądzę o mieszankach. Sądzę, że mieszanki są ok, czyli mówiąc o mieszankach mam na myśli takie składy, że jest częściowo wełna, a częściowo właśnie na przykład wiskoza, mm, albo właśnie jakiś poliester też, czyli sztuczny składnik, ale jednak w jakimś takim pomieszaniu. Ze swoich obserwacji widzę, że po pierwsze bardzo dobrze mi się noszą takie swetry i też je mamy u nas w ofercie Venue, bo one są troszkę łatwiejsze, jeśli chodzi właśnie o dbanie. A po drugie widzę, że też w miarę funkcjonuje w nich ciało, tak jakby nie są takie dyskomfortowe w noszeniu, więc tak jak płaszcze również mieszane, czyli wełna z czymś tam dobrze się sprawują i czasami wręcz wskazane jest, żeby był jakiś właśnie chociażby w małej ilości sztuczny składnik. Tak samo myślę, że ze swetrami też może być. No i teraz pytaliście też od, od ilu powinna być wełna. Myślę, że dwadzieścia procent wełny to jest taki minimum, żebyśmy w ogóle zwrócili uwagę na sweter. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt to już będzie ok, a siedemdziesiąt, osiemdziesiąt to już są naprawdę bardzo dobre składy. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne dla Was. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania a propos swetrów wełnianych, dbania o nie, jak w ogóle wygląda ten cały proces jeszcze prania, to bardzo proszę, piszcie o tym pod spodem. Jeżeli macie jeszcze swoje sposoby a propos dbania o swetry wełniane, napiszcie je też dla naszych widzów. Podzielmy się wspólnie tą wiedzą. Moje to jest wietrzenie, na miliard procent bardzo często wietrzę swoje swetry, a drugie właśnie rzadkie, ale pranie takie bardzo, bardzo uważne, gdzie ja się do tego naprawdę mocno przykładam. Za dziś Wam bardzo dziękuję, żegnam się mięciutko, <laughs> ale nie na długo, bo Wy wiecie, że my tradycyjnie widzimy się już za kilka dni. Do zobaczenia.